8 marca w nowej hali sportowej po raz kolejny, po raz piąty już odbył się Dzień Kobiet zorganizowany przez burmistrza miasta i gminy Pleszew, Dom Kultury oraz sponsora stację paliw Ochman. Teraz w tym momencie impreza dobiega końca, ale jeszcze przed chwilą bawiło się tutaj ponad 600 osób. Najpierw na scenie wystąpili soliści Domu Kultury w Pleszewie Angelika Szpitalniak, Igor Borowski, Dominika Wojciechowska i Piotr Walczak. A gwiazdą wieczoru był artysta niesamowity, czyli Zbigniew Wodecki. Tuż przed koncertem zgodził się, aby udzielić nam wywiadu. Rozmawialiśmy o życiu, o karierze i oczywiście o kobietach.
Że znajdziesz mnie znowu, zatrzymasz przy sobie, że niebo na błękitne,
Panie Zbyszku, bardzo się cieszymy, że możemy Pana gościć w Pleszewie. Nie po raz pierwszy, ale w takim fantastycznym momencie, bo to jest koncert z okazji Dnia Kobiet i nie mogłabym sobie odmówić, gdybym nie zapytała o pański ideał kobiety.
Mądra, inteligentna, ładna, nie widząca poza mną innego gościa. Jeszcze żeby dobrze gotowała, to by było fantastycznie.
Ale to taki koncert życzeń, istnieją takie?
No powiedziała mi pani o ideo, no to ja sobie tak wyobrażam. Albo odwrotnie mogę, zła, złośliwa, fatalnie gotująca.
Ale żeby kochała.
<laughs> Ale żeby kochała, <laughs> tak jest. No uczucie ważna rzecz, rzeczywiście. Tak. Uczucie, które później się miłość się zmienia później w zupełnie co innego. Trzeba jeszcze się polubić, a to jest już wyższy stopień, że tak powiem, wtajemniczenia. Polubić się, nie? Jak się jest po 20 latach na przykład wspólnego, czy po 15 latach wspólnego życia, to już jest sztuka.
Panie Zbyszku, pan występuje na scenie od kilkudziesięciu lat. Gdy pan występował, to ja się jeszcze nie urodziłam, a mimo to ja na swojej playliście, na przykład w samochodzie, mam pana utwory. I jak to się robi, że potrafi pan porwać swoją muzyką nawet to młode pokolenie?
Ja nie wiem, czy to się... Muzyki teraz jest bardzo dużo, różnej fantastycznej, młodzi ludzie grają. A mają o tyle może trudniej zrobić tak zwaną karierę, bo Bo jest strasznie dużo tych... Konkurencja jest większa. Natomiast no, mnie się udało w tych czasach, kiedy ja zaczynałem i kiedy byłem, że tak powiem, w uderzeniu, tak powiedzmy sobie, to, no to już były tylko dwa programy telewizyjne, no więc to już było co oglądać, bo teraz to już się ogląda wszystko, czyli nic. Nie było wprawdzie tych formatów, ale jak ktoś się lansował, lansował siebie, a teraz się głównie lansuje, zupełnie reklamy się lansuje teraz. Gdzie wszystkie te programy, te formaty, wszystko służy temu, żeby sprzedawać reklamy. No bo telewizje są prywatne i z tego żyją. Natomiast w tamtych czasach jeszcze przykładał wagę do tych ludzi, solistów, którzy musieli umieć śpiewać na tyle, żeby sobie poradzić bez tych komputerów, które czyszczą, prostują. Bo teraz wszystko się robi gałeckami. Jest prościej, tak.
Wspiera pan młodych artystów.
Współczuję im, wspieram. Znaczy ja artystów to jest duży, bardzo szeroki, tak powiem, wachlarz tutaj, dlatego że artystów jest bardzo mało. Są tylko ludzie znani. Są tacy, że są znani z tego, że są znani i że są znani, bo coś potrafią. A jeżeli ktoś bardzo dużo potrafi, to jest nieznany, bo jest za dobry, za trudny. A są takie dziedziny, znaczy w tej dziedzinie sztuki, jaką jest muzyka czy malarstwo, no to już trzeba się na tym znać, już trzeba grzebać, już trzeba słuchać, już trzeba wiedzieć, gdzie nas robią w konia, a gdzie nas nie robią w konia, gdzie rzeczywiście jest jakiś artysta, który wie, co robi, ale żeby wiedzieć, czy on umie, czy nas nie oszukuje, to trzeba się samemu nauczyć. No tak to już poszło. Tak to już poszło daleko, no więc o co pani pytała, bo się zasłuchałem we własne słowa.
<laughs> Czy że wspiera pan tych młodych artystów?
Czy wspieram tych młodych? Bardzo. Ja miałem zresztą taki, zresztą prowadziłem tą drogę do gwiazd, parę programów. Właśnie myślałem, że to będzie służyło temu, żeby z nich coś było.
Ale to się okazało, że to z tymi formatami jest tak, z tymi programami. Mówię wam, to z żalem to mówię, że kończy się program i pani czy pani już, panu już dziękujemy, prawda? Ale przecież ja wygrałem, ja się, no tak, ale już pan był, to teraz prosimy następnych. No i to tak się porobiło teraz w tej rozrywce.
Tak z perspektywy czasu, z czego pan jest najbardziej dumny w swojej drodze zawodowej?
Z włosów.
Popieram. <laughs>
<laughs> Tu nie ma co dumny, wiesz, to jest, trzeba powiedzieć coś takiego, że trzeba było wybierać między wyborem, a tym, co mnie wybrali rodzice. Znaczy ja miałem być skrzypkiem artystą i byłem artystą. Zrobiłem dyplom z wyróżnieniem Karłowicza, A-dur, trudny koncert. Nagrałem się utworów na bardzo trudnym, jednym z najtrudniejszych instrumentów, jakie są skrzypce. Do tego jak się jeszcze dołoży to, że utwory i komponowali na te instrumenty geniusze, tacy jak Paganini, Czajkowski, Bach, Mozart, Beethoven. No to to byli geniusze. I myśmy się musieli tego uczyć, a młodzież musiała się uczyć tego, żeby zdać te dyplomy. Tak się w końcu nauczyła, poświęciła całe dzieciństwo, całą młodość, żeby łazić i ćwiczyć po kuchni, ćwiczyć te trudne bardzo rzeczy. No to się okazało, że później, na przykład w moim wypadku, no krótko mówiąc, bardziej się opłaca śpiewać. No. <laughs> I tu nie ma sprawiedliwości.
Lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już. Pod ten balkon pełen brązy róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać myślą, czy nie stanie w nich czasami ta dziewczyna z warkoczami. Lubię wracać w strony, które znam, bo wspomnienia zostawione tam, by się przyjrzeć w nich, odnaleźć w nich choćby nikły cień
Panie Zbyszku, to na zakończenie poproszę o życzenia dla wszystkich pleszewianek z okazji Dnia Kobiet.
Nie ma. Pleszewianki. Cieszę się, że tyle razy przyjeżdżałem i udało mi się bezkonfliktowo przejeżdżać przez Pleszew, bo ja jeździłem, miałem daleko do pracy z Krakowa do Poznania przez Pleszew, więc znam te drogi na pamięć, można powiedzieć. No, Pleszew jest bliski mojemu sercu. Pleszewianki również, bo miałem parę fajnych spotkań tutaj. Mam nadzieję, że to nie jest ostatnie. I cieszę się, że akurat w takim dniu jak 8 marca, bo jestem z tej epoki kamienia łupanego, gdzie 8 marca był bardzo popularny i ten słynny goździk i pończochy i rajstopy, co tam jeszcze było. To święto było. I to święto nie dało się zabić tym walentynkom. Jak jest do niego przywiązane, także wszystkiego dobrego wam życzę, kobitki, żebyście miały się zdystansowały, żeby się nie przejmowały chłopami, żebyście były uśmiechnięte i żebyście się nie przejmowały niczym.
Dziękuję serdecznie.
Wszystkiego dobrego.
Znajomych drzwi, pukać myśląc, czy nie stanie w nich czasami tamten chłopak ze skrzypcami. Lubisz wracać w strony, które znasz, do tej twarzy zbliżyć twoją twarz, by się przyjrzeć w niej, odnaleźć w niej choć wynikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasu, gdy kochałaś pierwszy raz.